Angielski od podstaw dla początkujących, czasowniki modalne, wprowadzenie. Lekcja 30. Czasowniki modalne są szczególnym rodzajem czasowników, często używanych w języku angielskim. Jest ich 11 i każdy z nich ma przynajmniej dwa znaczenia. W dzisiejszej lekcji poznasz 4 czasowniki modalne. Inne będą omówione w kolejnych lekcjach. Dzisiaj omówimy can, shall, will, would. Czasowniki modalne wyrażają funkcjonalne pojęcia, takie jak prośby o pomoc i oferowanie pomocy. Przykłady: Can you help me? Can you help me? Czy możesz mi pomóc? Can I help you? Can I help you? Czy mogę w czymś pomóc? Sugerowanie i oferowanie. Przykłady: Shall I put the book here? Shall I put the book here? Czy mam położyć tu książkę? Shall we go to the cinema? Shall we go to the cinema? Pójdziemy do kina. Prośby. Will you take my bag? Will you take my bag? Czy weźmiesz moją torbę? Would you follow me, please? Would you follow me, please? Czy mógłbyś, mogłabyś iść za mną? Czasowniki modalne mają ze sobą dużo wspólnego, co różni je od zwykłych czasowników. Występuje po nich zawsze podstawowa forma czasownika, na przykład can plus bezokolicznik. Przykłady: She can come in. She can come in. Ona może wejść.
You can go in. You can go in. Możesz wejść. Czasowniki modalne mają tylko jedną formę, to znaczy nie przyjmują końcówki s w trzeciej osobie liczby pojedynczej he, she, it. Na przykład I can come in. You can sit. He can go. She can come in. It can sit. Przykłady. You can sit there. You can sit there. Możesz tam usiąść. She can go in there. She can go in there. Ona może tam wejść. He can come in here. He can come in here. On może tu wejść. Sprawdźcie, co mówią te osoby. 1. Starsza kobieta potrzebuje pomocy przy przejściu przez ulicę. Me, can, please. Me, can, please. Odpowiedź. Starsza kobieta potrzebuje pomocy przy przejściu przez ulicę. Excuse me, can you help me, please? Excuse me, can you help me, please? Przepraszam, czy możesz mi pomóc? 2. Sprzedawczyni widzi klienta, który się zastanawia, co kupić. Sir, sir. Odpowiedź. Sprzedawczyni widzi klienta, który się zastanawia, co kupić. Can I help you, sir? Can I help you, sir? Czy mogę panu pomóc?
3. Bagażowy w hotelu widzi kobietę, która przyjechała z bagażem. Shall your madam? Shall your madam? Bagażowy w hotelu widzi kobietę, która przyjechała z bagażem. Shall I take your luggage, madam? Shall I take your luggage, madam? Czy mam zabrać pani bagaż? 4. Turysta zgubił się w Londynie. Excuse you, please. Excuse you, please. Odpowiedź. Turysta zgubił się w Londynie. Excuse me, can you help me, please? Excuse me, can you help me, please? Przepraszam, czy możesz mi pomóc? 5. Pytasz młodą kobietę, can I help you? Ona nie potrzebuje pomocy. No. No. Odpowiedź. Pytasz młodą kobietę, can I help you? Ona nie potrzebuje pomocy. No, thank you. No, thank you. Nie, dziękuję. 6. Pytasz starszą kobietę, can I help you? Ona z chęcią akceptuje propozycję.
Odpowiedź. Pytasz starszą kobietę: Can I help you? Ona z chęcią akceptuje propozycję. Yes, please. Yes, please. Tak, proszę. 7. Przewodnik chce, żebyś poszedł za nim. Will me, will me. Odpowiedź. Przewodnik chce, żebyś poszedł za nim. Will you follow me, please? Will you follow me, please? Czy pójdziesz za mną, proszę? 8. Ktoś chce usiąść przy twoim stole w zatłoczonej kafejce. I here. I here. Odpowiedź. Ktoś chce usiąść przy twoim stole w zatłoczonej kafejce. Can I sit here? Can I sit here? Mogę tu usiąść? 9. Prosisz kogoś o pomoc. On nie może ci pomóc. I'm, I'm, I, I'm. Odpowiedź. Prosisz kogoś o pomoc. On nie może ci pomóc. I can't, sorry. I can't, sorry. Nie mogę, przepraszam. 10. Prosisz pasażera w pociągu. Would you close the window? Yes. Yes.
Odpowiedź. Prosisz pasażera w pociągu: Would you close the window? Yes, of course. Yes, of course. Oczywiście, że tak. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.